Cześć, miło mi Cię znów widzieć na kanale MetaRozmówki. Poruszamy tutaj tematy związane ze sprawnością intelektualną i z kreatywnością, więc zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, a na pewno nie przegapisz kolejnych odcinków. A w tym odcinku chcę Ci powiedzieć o zmęczeniu, które mnie dzisiaj bardzo złapało i dlatego mam kilka takich przemyśleń na świeżo. Otóż mam teraz taki okres roku, a mam kilka takich okresów w roku, kiedy muszę być dyspozycyjny, jeśli chodzi o obowiązki, jakie wykonuję. Wtedy, kiedy zmienia się data, czyli o północy. I mało tego, że o północy, to jeszcze następnego dnia z samego rana. I dlatego wczoraj siedziałem do późna przed komputerem, dzisiaj zerwałem się i od razu sięgnąłem po mocną kawę i co jest nietypowe dla mnie, bo zawsze piję kawę po południu, a tutaj sięgnąłem po pierwszą rzecz, o jakiej pomyślałem, czyli po kawę z samego rana i od razu zacząłem ogarniać różne rzeczy, które, które po prostu trzeba było zrobić. I jeszcze będę miał kilka takich dni, dlatego też będę funkcjonował teraz w takim trybie mało, nie tyle mało produktywnym, co w trybie człowieka słabo zregenerowanego. I chcę się podzielić z Tobą takim przemyśleniem, które, czy jakimś sposobem działania, który uskuteczniłem dzisiaj, uskuteczniłem, który wprowadziłem w życie dzisiaj po to, aby wrócić do pełni dyspozycyjności, do pełni sił, do pełni sprawności intelektualnej, jeśli można mówić o tym, że wróciłem do pełnej sprawności intelektualnej, bo chyba wrócę do niej dopiero jak się wyśpię. No w każdym razie, rano wstałem, sięgnąłem po kawę, nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale sprawił, że mogłem kilka godzin efektywnie pracować, po czym nastąpił zjazd energetyczny. I ten zjazd energetyczny w momencie, kiedy, nie wiem jakby to było, gdybym na przykład pracował fizycznie i miał zjazd energetyczny, to trzeba się pewnie zregenerować fizycznie, czyli nie robić fizycznie nic, a zająć się czymś właśnie intelektualnym, czymś kreatywnym, żeby po prostu mięśnie odpoczęły, ale w przypadku pracy umysłowej jest tak, że trzeba się zmęczyć fizycznie. I to jest ta rada, którą mam dla Ciebie, drogi widzu, drogi słuchaczu. Zrób, jak jesteś zmęczony intelektualnie, ale też poniekąd fizycznie, jak słabo się wyspałeś, a masz siły, to jest bardzo ważne, masz siły na to, żeby zrobić wyczerpujący trening, tak jak ja dzisiaj godzinę intensywnie na rowerku, potem trening siłowy z hantlami, więc no, zmęczyłem się, spociłem się dość bardzo, potem prysznic i to było, to był taki reset dla głowy, ale też w pewnym sensie reset dla ciała, więc polecam Ci robić sobie taki regenerujący trening w momencie, kiedy jesteś bardzo zmęczony i w każdym razie wtedy nie odpuszczać. Często jest tak, że jak ktoś regularnie trenuje, tak jak ja staram się ćwiczyć w miarę regularnie, to odpuszcza w momencie, kiedy na przykład zarwał noc albo jest zmęczony fizycznie, no bo jak jestem zmęczony, to nie będę ćwiczył, no można sobie tak pomyśleć. Ale właśnie nie, zmuś się wtedy do treningu. Oczywiście nic ponad siły, więc jeśli nie masz zupełnie sił na to, żeby chwycić nam, nie wiem, sztangę, czy pójść do siłowni, czy pobiegać, czy, czy no nie wiem, pouprawiać sport, jaki, jakim się zajmujesz, to, to wiadomo, że nic ponad siły, ale jeśli masz na to siły, to być może musisz się trochę do tego przymusić, ale zrób to i poczujesz taką świeżość po treningu w drugiej części dnia. Zatem przechodząc do drugiej części dnia będę się powoli żegnał, też pamiętając cały czas o tym, że muszę nagrać w czwartek film na YouTube, no i oto ten film jest. Także zobowiązanie jest bardzo ważne, czasami nawet jak nie ma sił, nawet jak nie ma chęci i w pewnym sensie też nie ma pomysłu, to trzeba tak ad hoc coś wymyślić i zobowiązania dotrzymać. Zatem dotrzymuję. Zachęcam Cię do tego, żebyś uczył się języków z moim e-bookiem siedem sposobów na słówka, który znajdziesz w opisie, a także abyś rozwijał, rozwijała kreatywność i umiejętności komunikacyjne z moim e-bookiem Zabierz swój mózg na trening, który zawiera mnóstwo fajnych, takich kreatywnych i praktycznych przede wszystkim ćwiczeń, które możesz wykonywać samodzielnie po to, aby podkręcić zdolności swojego umysłu. Zatem sięgaj do tego, co jest w komentarzach, zostaw łapkę w górę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach.